Czy wiesz, że Twoje zaangażowanie może przynieść Ci więcej niż tylko podstawowe wynagrodzenie? W Diamedi doceniamy każdy Twój krok, Twoją gotowość, zaangażowanie i serce, które wkładasz w opiekę nad seniorem. Dlatego oprócz stawek dopasowanych do Twoich kompetencji przygotowaliśmy dodatkowe premie i bonusy, które wynagradzają Twój wysiłek. Znasz opiekunkę, która szuka pracy? Poleć ją do nas i zyskaj 800 zł. Pracowałaś wcześniej w innej agencji? Dołącz do nas. Przepracuj 3 miesiące i zyskaj kolejny bonus 800 zł. A jeśli zdecydujesz się na pracę w czasie świąt, zyskujesz kolejny dodatek świąteczny. Ponieważ wiem, jak ważny jest czas z dala od bliskich. W Diamedi Twoja praca się opłaca. Nie tylko finansowo, ale również emocjonalnie, bo kiedy czujesz się doceniona, wszystko ma sens. Chcesz dowiedzieć się więcej? Napisz, zadzwoń, odwiedź nas, a my przedstawimy Ci najlepsze zlecenia, przedstawimy Ci również warunki, które dotyczą bonusów i premii.